Taka informacja, bo dzisiaj wkurzyłem się rano tak jak nigdy się nie wkurzyłem. Ktoś mi tutaj zarzuca, że samochód jest malowany, gdzie nie jest. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Tu jest takie lekkie przetarcie parkingowe i pan na podstawie tego stwierdza, że błotnik był malowany. To mu się rzuciło w oczy. Ja mówię, staram się jak najbardziej uczciwie podchodzić do tematu, więc pokażę Wam, jak wygląda ten samochód lakierniczo. A mówię, jeżeli ktoś przyjedzie i zobaczy, że coś jest lakierowane, no to ma ten samochód ode mnie za darmo. Tyle w temacie. Maska jest aluminiowa 0. Przymierzymy go dokładnie całego. Tu było malowane, bo jest obcierka parkingowa, ale było malowane. Właśnie widzę, jak było malowane. Tak właśnie to było malowane. Ręce opadają po prostu na ludzi, którzy przyjeżdżają nawet bez miernika, gdzie musiałem pokazać swój, i od razu atak, bo jest ryska czy obcierka na samochodzie 14-letnim i coś by było robione. Uwierzcie mi, że tak jak w wielu przypadkach pokazuję, że jeżeli coś było robione, to było i tego nie ukrywam. Także nie lubię takiej sytuacji, jeżeli ktoś przyjeżdża i wymyśla różne rzeczy. Także jeżeli ktoś przyjedzie z miernikiem, jakiś element będzie lakierowany, furę tą dostaje za darmo. Także trzeba sobie dymka puścić, bo już po prostu na niektórych to nie ma po prostu słów. Jest film, jak samochód był w Holandii, jest tutaj pokazane wszystko od A do Z. Mówię, nie po to nagrywam te filmiki, mierzę lakierem, żeby ktoś po prostu sobie wymyślał niestworzone historie. No po prostu brak słów na to wszystko.